Jak te łóżko małe. U mnie większe wersalka. Nieprawda?
To Krzysiek, to no w ogóle dom większy i podwórko jest, nie? Może zimą to wygodniej w bloku mieszkać, ale latem to...
Bo tak, nie odśnieża, nic nie robi, tylko straj i źle.
I palić w piecu nie trzeba.
No, zgadza się.
No, tylko se kaloryfer grzeje i tyle.
Ech. To ja pobrać, e, pobrać miałem większe mieszkanie.
A no tam miałeś mieszkanie większe, tak?
O!
Ile pokojów było, Krzysiek? Dwa czy trzy?
E, trzy pokoje, kuchnia, e, łazienka
A to trzy to większe, no. Tak. No.
e, i toaleta razem.
Tak.
Ale jak ko przed korytarz, to, to już ho, ho, ho mieszkanie było.
Mhm. No.
Okna, balkon, a tu balkonu nie ma.
Mhm. Nie ma balkonu, to prawda.
No, gdzie on się wybrał? Do nory? Ja chciał powiedzieć, Wojtek, ty w norze mieszkasz?
To znaczy dla jego samego i dla jednej osoby.
Tu!
Halo, co tu mi tu Krzyśka zapuszczasz?
<laughs> Ra- Radziu, ty, ty we firmie jesteś?
No jestem, ale u nas balkonu też nie ma.
Bo my z Choroszczy wracamy z takim dziwnym wynalazkiem, wiesz co? Organista kupił rower z silnikiem spalinowym.
No.
<laughs> I nie może go uruchomić.
Znaczy benzyny nie mam, nie?
Be, miesz, a to mieszanka czy benzyna?
Dwus mieszanka, mieszanka.
Mieszanka. Mo, może byśmy do was na chwilę zajechali, byś fajny filmik nakręcił przy okazji, krótko, na moment.
No to dawaj no.
To zaraz jesteśmy, bo my już w Porosłach jesteśmy, no. To zaraz zajedziemy. Dobra, nara,
Co tam chciał? Mówił? Zajeźdźcie?
Że, że co Krzyśka mu tu przywożę.
Co?
Co Krzyśka przywożę.
To nie chce?
Nie, chyba chce właśnie.
Ja nie będę... Aha, Radka, co powiedzieć, jego baner pomalowany.
No. Baner, no.
Baner.
No.
No może nowy da.
To co, Krzysiek, może przyjechać, zdjąć go tam, wyczyścić, czy coś u ciebie tam? Powiem mu, żeby, żeby wyczyścił, nie?
Jak da rady?
No. Albo, albo niech czyści, albo nowy, albo jak chce. Wiesz, może on się boi, że jak pomalu, wiesz, wyczyści, to znowu pomalują.
Ale chce. No, a ja nie będę pilnować.
Nie, ale coś tam jeszcze widać.
Słowo widać.
Ale widać. Zawsze le- lepsza reklama taka niż żadna, nie?
No, bo tam słowa brzydkie na mnie ponapisywali.
A widać te słowa? Chyba nie, co ty.
Da, a o lepsze widać słowa brzydkie jak...
Widać, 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 widać.
Widać, tak? A no to trzeba by zmyć to, no jednak jak widać, to trzeba zmyć.
A ten wozi wiadro z tyłu.
No. Ale jakie lampy ma fajne LEDowe z tyłu.
No.
Nowoczesne.
Ale, ale czekaj.
Aha, to, to,
Takie nie na żarówki, tylko już takie elektroniczne jakieś ma.
no. No mnie, że, że światło, chciałem powiedzieć, światło nie ma.
Światło z tyłu, no, takie czerwone, te świecące jak ramki takie.
Ale tablica jaka brudna, ojeju.
No za tablicę, za tablicę
A nie,
Stuwa mandatu.
rejestracyjną to mandat by dostał, bo nieczytelna jest.
a,
Nie można przeczytać, jaki numer rejestracyjny auta.
nieczytelne. Samochód.
No. No zachlapało się z tyłu, no.
Ale powinno umyć na bazie.
No. Trochę tam tego węża nawet szamba przepłukać to.
Zgadza się? Co?
Wężem szamba przepłukać to. Błoto by spłukało, no.
No. One mają wolę.
Wodę może mają, no.
Mają, mają, bo szambo pukają.
Ale samym moczem też by przepłukał. Jak z góry by z szamba wziął mocz, to, to by spłukał, no.
Jeszcze lepiej. A, a ktoś by chodził, kurwa, jak śmierdzi.
Właściwości odkażające ma. Nie, to tam od, od kupy to śmierdzi, ale od moczu samego to może.
O, jedzie gorzej jak co.
O.
Od kupy, kurwa, nie śmierdzi, a kurwa od tego jedzie. Moc.
Tu się, panie Krzysztofie, nie zgadzam. Myślę, że kupa śmierdzi.
A nie. A nie. Kurwa.
Rafał, słyszysz?
Tak?
Jak mi Radek odpali tutaj, to ty już mnie tu zostawisz.
Ale co?
No ja to... Mówi, że jak mu odpali... A to ty bez hamulców to ty nie dojedziesz.
Ale na, na bocznych nie stoją.
Znaczy dojedziesz, tylko nie zahamujesz.
Ale czekaj, czekaj, jak hamulców nie ma, policja zatrzyma i zabierze.
Za...
A gdzie go zatrzyma? Jak to, to nie motor, to rower jest.
A to nic.
Wystarczy jechać
To nic. W rowerze też.
No.
no, noga, nogami, tak jak zawsze w tym składaku.
W, ro, w rowerze też e, musi być.
Hamulce?
Tak. Też.
Póki jeszcze widno, to też świateł nie musisz mieć w sumie.
No.
A światło jest.
No jest, ale chyba nie działa, bo tam baterie, baterię trzeba wymienić chyba.
Działa. Nie, działa.
Ja se podjadę do rowerowego i kupię.
Działa. Światło działa.
No.
Ja ci pokażę gdzie.
To tu masz dwa warsztaty po drodze rowerowe, wiesz, w razie czego to. Bo to tak samemu to nie wiem, to...
Wiesz co, nie mam złotówek przy sobie.
A.
Co nie ma?
Pieniędzy nie ma w złotówkach.
Euro mamy.
Ale to oni w euro też się skasowali.
Ta, w euro, nie, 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 nie.
Pan, ten, jak się nazywa, nie bankomat, ale ten.
Kantor. W Carrefourze.
Kantor w, w Carrefourze.
A ja potrzebuję mieć euro, a muszę jechać jeszcze do banku wypłacić pieniądze.
A ja wiem, dlaczego ty potrzebujesz.
Nie będę skurwysynom płacił, wolę sobie sam zrobić.
Ja wiem, dlaczego ty potrzebujesz euro. Na Białoruś.
No.
Na łapówki dla pograniczników.
No.
Tak?
No tak.
Przyznał się.
E, kupujesz słonecznik, pestki, wkładasz i, i jedziesz.
No. O. Przemycasz słonecznik z, z Białorusi, przyznaj się.
Słonecznik?
Tak.
Czemu?
One biorą e, w pestkach, dlatego że one sadzą słonecznik.
No tak. Czekaj, to Ukraina czy Białoruś jest znana z produkcji oleju?
Białoruś.
Ukraina.
Nie, Białoruś.
Bo ja może wcześniej nie jeździłem jak ty. Ja tam mam rodzinę. Ja wiedziałem, jak kurwa przewozić łódkę.
Mhm.
Samogon.
No.
Zbiornik zapasowy, woda. A czyki były przyspawane do zbiornika. Dawaj.
Jogging?
No.
Jogging? Chłopak biegnie. No.
No przejedź, przejedź.
Dobra, bo tu kaskader
Dawaj to.
manewry robi.
A on jest?
Chyba jest, no.
Radio? Jest radio? Nie ma samochodu.
Samochodu nie, nie widzę.
Pieszo mógł przyjść. Idzie radio chyba, nie?
No.
To radio idzie?
Tak.
A on mnie znaczy, nie?
A ja nie wiem. To zaraz się okaże.
Ja posiedzę.
Jak nie przywitasz się z...
Ja posiedzę.
Napije się.
No to nie radio.
A, miesz... A mieszankę masz czy nie?
A radio.
O!
Kurwa, co to jest za wynalazek?
No taki kurwa, kitajski, nie?
Ja pierdzielę.
Zakupił za osiemset rowero motor. No. Dawaj.
Teraz?
Tak,
Tak,
Nie, żeby przejechał się, a nie.
Krzysiek!
Cześć.
Cześć. Ty dawaj odpalisz rower.
Ty, wiesz co?
No.
Ty przyjeżdżaj, banan zabieraj.
Ja umyję go.
Odmyję?
No.
To przyjedź zabierz.
Umyję zara.
Co?
No, nie, na miejscu umyję.
Ty kiedy przyjedziesz?
Jutro.
Rano?
No tak po dziesiątej.
Dobra.
Chodź, Krzysiek, rower odpalisz.
To odpalaj.
Ale chodź.
Odpalaj sam. Ja nie będę złom odpalać.
Krzysiek się zdenerwował, powiedział, po, powiedział, że lepiej jego Opla było kupić niż za osiemset tego złomu.
Co się zdenerwowałeś, Krzysiek? Chodź, zobaczysz, ty mechanik jesteś. Jedziesz, Krzysiek, do Majora?
Byłem.
Byliśmy dzisiaj, wiesz, naprawdę.
Tak? Co ty gadasz?
Poszliśmy do domu, przyjął nas, posiedział, dom obejrzał.
Tak? A ktoś mówi, że tam klatka pomazana ponoć, nie?
Przywitali się, pogadali. Nie, nic, spokojnie, kulturalnie.
Nie. Ugrałem tak. A gdzie?
A jeść!
Tam o jedzie. A.